Witajcie na kanale MOTOR-LAND. Z tego filmu dowiecie się, jak wybrać swoją 125, ale zasady, które tutaj omówimy, możemy zastosować do każdej klasy pojemnościowej, do każdego motocykla. Nie jest żadną tajemnicą, że 125 to bardzo praktyczne rozwiązanie, szczególnie do poruszania się w mieście ze względu na niskie gabaryty motocykla, niską wagę, łatwość, w związku z tym łatwość w manewrowaniu, no i chociażby ze względu też na niskie koszty zakupu, eksploatacji oraz no, w większości, myślę, miast jest również brak obowiązku płacenia za strefę parkowania, inaczej niż w przypadku samochodów. Kilka lat temu ustawodawca wprowadził też przepisy, które pozwalają jeździć motocyklami do 125 cm wszystkim tym, którzy posiadają kategorię B, kategorię samochodową dłużej niż 3 lata. To też zdecydowanie przemawia za tym, żeby jeździć 125. Paleta producentów i modeli ciągle się powiększa i wcale nie jest łatwo dokonać wyboru, a co dopiero właściwego wyboru. Nie tylko średnie i duże pojemności, ale także małe oferują nam w tej chwili takie motocykle takich kategorii modelowych jak adventure'y, sporty, cruisery, funbike'i czy nawet turystyki. No dobrze, ale co zrobić, żeby dobrze wybrać? Pierwszym kryterium, które przychodzi mi do głowy, to kryterium podoba mi się. Czyli kup sobie ten motocykl, który po prostu Ci się podoba. I wielu tak robi. I to jest na pewno słuszne w pewien sposób, tylko chyba niewystarczające. Dlatego, że jeżeli wybierzesz motocykl, który Ci się podoba i to będzie to główne kryterium, to możesz zapomnieć o takich rzeczach jak ergonomia, czyli to, w jaki sposób Ty siedzisz na motocyklu i czy ten motocykl Ci pasuje po prostu zwyczajnie. Masz nogę we właściwym miejscu względem jej długości, czy masz właściwy kąt w biodrze, w kolanie, czy łokieć, nadgarstki, barki, to wszystko jest w odpowiednio wygodnej, odprężonej pozycji. Inną sprawą jest to, czy motocykl, który Ci się podoba, ma odpowiednio wysoką szybę do Twoich potrzeb. Może chcesz podczas jazdy, może chcesz czuć więcej wiatru, czy też w przysłowiowych włosach, czy też mniej. Czy chcesz mieć nogi bardziej do przodu, czy pod sobą, czy trochę bardziej do tyłu. Czy motocykl, który sobie w końcu wybrałeś, ma mieć możliwość przewożenia kufrów, a w nim na przykład laptopa, czy drugiego śniadania do pracy, cokolwiek. Więc tych kryteriów jest trochę więcej. Nowy czy używany? Wielokrotnie słyszałem opowieści o tym, że kiedy masz pierwszy motocykl, to on ma dużą, większą szansę się przewracać i wtedy mniej szkoda takiego używanego.
Umówmy się co do tego, że jak się motocykl przewróci, to i tak, i tak trzeba kupić do niego części. Czy on jest nowy, czy używany, trzeba kupić do niego części. Kiedy kupujecie swój pierwszy motocykl i robicie te pierwsze kilometry, zdobywacie pierwsze doświadczenia, dobrze by było, żebyście się skupili przede wszystkim na swoim bezpieczeństwie, na technice jazdy, a nie na zastanawianiu się, czy wasz używany motocykl jest sprawny, czy sprzedawca nie wprowadził was w błąd w związku z jego stanem technicznym, ewentualnymi ukrytymi wadami. Dlatego jestem zdecydowanie za tym, żeby kupować na pierwszy motocykl nowy. Oczywiście nie wszyscy mają taką możliwość, ale jeśli tylko jest taka opcja, bierzcie nowy sprzęt. Będziecie wtedy zastanawiali się nad tym, jak poprawiać technikę i jak poprawiać swój styl jazdy, a nie to, w jakim stanie jest maszyna. Bez względu na to, czy motocykl jest nowy, czy używany, części zamienne w przypadku <laughs> jakiegoś drobiazgu parkingowego kosztują tyle samo. W związku z czym lepiej kupić nowy i go po prostu ubezpieczyć. Nie mówiąc o tym, że ubezpieczenie staje się remedium na inne przykre zdarzenia, takie jak na przykład utrata motocykla. A to się też niestety zdarza. Kolejnym aspektem są gabaryty motocykla. Im mniejszy, tym łatwiej się prowadzi, tym łatwiej się nim operuje. I oczywiście bez przesady. Ergonomia trochę może kłócić się z gabarytami, bo jeśli wybierzemy zbyt mały motocykl i mamy przysłowiową głowę między kolanami, to też bardzo niedobrze. Ale nie ma sensu na pierwszy motocykl wybierać takiej maszyny, która jest za wysoka, w związku z czym nie sięgacie pełnie do ziemi lub jest zbyt ciężka, bo ten motocykl, o ile na prostej drodze nie będzie Wam sprawiał problemów, o tyle zawracanie pod górkę czy zwykły zjazd z krawężnika z koniecznością zatrzymania się, żeby się upewnić, czy jednak wciąż nie nadjeżdża żaden pojazd, może skończyć się zwykłą przewrotką. Dlatego gabaryty na początku dostosowane do Waszych możliwości i do Waszego doświadczenia. Pozycja. Kupowanie maszyny z katalogu to trochę jak loteria. Może pasować, może nie pasować. Warto się przymierzyć. O ile tylko nie macie aspiracji zawodniczych i pierwszą wycieczką, jaką chcecie zrobić, nie jest wizyta na torze, to polecam Wam odprężoną, wygodną, turystyczną pozycję, taką na zasadzie bark, biodro i kostka w miarę w jednej linii. Ta pozycja powinna również zapewniać neutralny kąt w łokciach, w kolanach, w miarę otwartą pozycję ramion, żebyście mogli swobodnie oddychać, głowa nienachylona w sposób nienaturalny do horyzontu, żebyście mogli obserwować drogę we wszystkich kierunkach. Ponieważ percepcja na motocyklu to jest kwestia waszego bezpieczeństwa i to wy będziecie musieli wielokrotnie podejmować decyzje za innych uczestników drogi. Przeznaczenie. Super, jeśli motocykl, który kupiliśmy, bardzo nam się podoba i spełnia Praktyczne założenia, dla których go kupiliśmy, czyli na przykład jest wygodny, a jego konstrukcja pozwala też zamontować na nim akcesoria, które, no właśnie, poprawiają tą wygodę, na przykład szyba, kufry, inna kanapa. Nie ma motocykli, które robią wszystko, więc jeśli podstawowym celem, który stawiamy przed naszą 125 jest komfortowa i skuteczna jazda, to gabaryty, pozycja i przeznaczenie to kluczowe aspekty. To nie jest porada inwestycyjna, ale chciałbym Wam doradzić, żebyście wybierali motocykle, które stanowią wartość i zachowają tą wartość przez czas Waszej eksploatacji, kiedy motocykl będzie w Waszych rękach, ponieważ będziecie go kiedyś zapewne sprzedawać i dobrze by było, żeby po miesiącach czy latach tej eksploatacji on stanowił jakąś wartość, która pozwoli Wam dołożyć troszkę i kupić coś większego. Dlatego nie kupujcie tak zwanych jednorazówek, motocykli bez jakości. Jeśli kupujecie motocykl nowy, to dobrze wybrać właściwego dealera, który zapewni Wam odpowiednią obsługę posprzedażną. Myślę o gwarancjach, dostępności części, a przede wszystkim najlepszy możliwy serwis. Życzę Wam powodzenia w wyborze Waszej 125 i trzymajcie się ciepło. Cześć!